Cześć wszystkim, bardzo dziękuję Wojtkowi za nominację. Zadał mi pytanie, jaki był mój najdłuższy skok oddany na motocyklu. Co do metra niestety nie odpowiem na to pytanie, natomiast myślę, że było to na pewno powyżej 30 metrów lotu. Niekoniecznie był on wysoki, ponieważ mógł być przy dużej prędkości na pustyni. Myślę, że nie miałem takiego jednego wybranego idola, na którym bym się wzorował. Starałem się czerpać od kilku zawodników różne fajne rzeczy, niekoniecznie mając z nimi kontakt bezpośredni, czasami po prostu z filmików z YouTube'a, dlatego tych postaci w moim życiu było wiele. Na pewno ćwiczeniem, którego nie lubię robić, a wiem, że jest potrzebne, to jest po prostu rozciąganie po jakichś tam ćwiczeniach na siłowni czy nawet po rowerze. Poprzez kontuzję, którą miałem kilka lat temu, bardzo mocno mnie wszystko jakby ściągnęło, więc teraz rozciąganie nie jest dla mnie przyjemne, natomiast wiem, że bardzo dobrze wpływa na organizm. Myślę, że gdybym nie ścigał się motocyklem, to ścigałbym się czymś innym. Na pewno chciałbym być w motorsporcie. Nie wyobrażam sobie życia bez spalin, bez ryku silnika, dlatego na pewno celowałbym w coś, co daje dużo adrenaliny, tak samo jak motocykl. A teraz moje pytanie do Kamila Wiśniewskiego. Dlaczego quad i czy próbowałeś kiedyś jeździć na motocyklu? Jeśli nie próbowałeś, to wystarczy słowo, a ja z tym motocyklem pojawię się w ciągu godziny.